Dzień dobry, klasy piąte. Dzisiaj mamy nawet nie oddzielną lekcję, ale taki dodatek, można powiedzieć taki przypis do tego, o czym opowiadałem klasom szóstym, to znaczy do historii alternatywnych i jak historie alternatywne mają się do historii jako nauki. Proszę Was, obejrzyjcie filmik, linkowany zresztą na dole w opisie. On jest przeznaczony dla klas szóstych, dotyczy innych wydarzeń historycznych, więc nie musicie oglądać całości, ale powiedzmy, że interesuje Was pierwsza część tego materiału, gdzieś tam do, do dziewiątej minuty, o tym w ogóle, co to jest historia alternatywna i dlaczego właściwie ciężko mówić o niej jako o gałęzi historii, ale dlaczego tak naprawdę nam się przydaje. Ale o ile z klasą szóstą zastanawiałem się nad takim wydarzeniem historycznym, no dość istotnym dla tamtejszego materiału, to znaczy o Konfederacji Targowickiej, o możliwościach istnienia Polski jako państwa, jako protektoratu Rosji na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, tym się będziemy interesować za, za rok, to z Wami zapro- chciałbym zaproponować inny temat do zastanowienia. Kilka tygodni temu, w zależności w jakiej jesteście klasie, jednym z pytań, które podałem do, do jakby opracowania, rozważenia w domu, jest taka hipoteza, znaczy takie pytanie dla Was, co by było, gdyby inwazja mongolska napotkała na terenach Polski jedno państwo, że tereny, Królestwo Polskie zostałoby zjednoczone pod władzą jednego Piasta, a jeśli nie, to przynajmniej byłaby to e, ścisła koalicja książąt ze sobą współpracujących, nie tak jak w przypadku tutaj tego biednego Henryka, który na ostatnią chwilę zbierał wszystkich chętnych, tylko byłoby to solidne, e, jedno zorganizowane państwo. E, I oczywiście nigdy nie dowiemy się, by, co było, ale jeżeli ktoś z Was chciałby rozważyć taki scenariusz, czy to tak po prostu dla własnej zabawy, czy w ramach jakiejś prezentacji poprawiającej ocenę, no to oczywiście e, chciałbym Wam podrzucić kilka takich myśli, kilka takich tropów do, do rozważenia. Jak już wspominałem w tym materiale dla klas szóstych, e, historię alternatywną, e, choć się do tego nie przyznajemy, bo, bo to nie jest prawdziwa nauka, tak naprawdę uprawiamy cały czas. Jeżeli chcemy ocenić jakieś wydarzenie, rolę jakiegoś przywódcy, czy jakiegoś procesu, nie wiem, gospodarczego, czy technologicznego, to nie mówiąc tego głośno, wyobrażamy sobie gdzieś tam w tyle głowy, co by było, gdyby do tego nie doszło, co by było, gdyby, no nie wiem, jakiś wódz czy, czy dawna władczyni podjęli inne decyzje, co by było, gdyby jakiś dawny polityk był zdolniejszy albo jeszcze bardziej nieudolny, co by było, gdyby jakiś wynalazek został wprowadzony nieco wcześniej. Dopiero wtedy możemy ocenić to, co się działo w naszej rzeczywistości, czy jak to się ładnie mówi po angielsku, original timeline. No dobrze, no to w takim razie spróbujmy sobie skatalogować, znaczy wymienić te najważniejsze problemy, z jakimi stajemy przy zastanowieniu się nad historią podbojów mongolskich. Oczywiście, jak już wspominałem w tym materiale dla szóstej klasy, nie da się przeprowadzić historii alternatywnej jako dociekania historycznego. Rzeczywistość ma tak niesamowicie wiele zmiennych, że nawet gdybyśmy byli jakimiś niesamowitymi komputerami kwantowymi pracującymi z niezwykłą no jakby skutecznością, to i tak nie rozważymy wszystkich możliwych zmiennych, ponieważ rzeczywistość jest tak skomplikowana, że bez pełnych danych nigdy nie przewidzimy rezultatu jakiegoś procesu. No ale możemy próbować, i, ale zanim spróbujemy, to możemy też się zastanowić, jakie problemy, znaczy jakie elementy historii sprawią nam najwięcej problemów. Pamiętacie ogólnie historię podbojów mongolskich, to znaczy na początku lat czterdziestych trzynastego wieku generalnie Mongołowie prą na zachód. Tereny Polski nie są głównym jakby obszarem ich zainteresowania. Oni przede wszystkim chcą jakby ustabilizować swoją władzę na Rusi, a także pobić, podbić Węgry, które w tym czasie są uznawane za potężniejsze państwo, bogatsze, troszkę zresztą bliższe szlakom handlowym, dlatego to jest jakby ich główna zdobycz i wyprawa ta, która ostatecznie doprowadziła do bitwy pod Legnicą i, i klęski Henryka Pobożnego, była taką operacją dodatkową, zupełnie poboczną, też która przypadkowo odniosła sukces, ale to nie był wielki, znaczy nie to, że się nie cieszyli Mongołowie, no ale to nie był jakiś ich priorytet. No ale z drugiej strony to też pokazuje, jak potężnym państwem było Imperium Mongolskie, że nawet jakaś taka boczna odnoga tej wielkiej wyprawy potrafiła no, rzucić na kolana całe państwo, no faktycznie rozbite i skłócone, no ale mimo wszystko spore, silne, bitne i tak dalej. Ale, i to jest jakby jeden aspekt tej sprawy, to znaczy, czy przypadkiem różnica sił wojsk polskich zjednoczonych i rozbitych, no bo zakładamy, że jednak jeden władca piastowski zebrałby tych sił więcej, nie byłoby problemu ze, no jakby tutaj z posłuszeństwem wojska i z autorytetem głównodowodzącego. Być może po prostu też mógłby lepiej dowodzić, bo miał lepiej zorganizowane siły. To raz, ale z drugiej strony zastanówmy się, czy ta różnica nie jest zupełnie nieważna wobec wielkiej przewagi potencjału tego niesamowitego imperium mongolskiego, które jest no, w owym czasie no, światowym supermocarstwem. Powstaje bardzo szybko, bardzo szybko się rozwija, ale dzięki kilku istotnym sztuczkom czy innowacjom, głównie chodzi o łączność, sposoby dowodzenia, też sposoby zarządzania wielkim imperium, jest niezwykle silne. No i z tego też, z tego też powodu może sobie pozwolić na nowatorskie taktyki podczas, podczas bitew, co ostatecznie pogrążyło polskie rycerstwo pod Legnicą.
To jest jedna sprawa, ale z drugiej strony zastanówmy się, czy tak naprawdę to imperium naprawdę rzeczywiście chciał podbić tereny Polski. Ponieważ e, dlatego Imperium Mongolskie stało się tak silne, tak wielkie, tak szybko, no właśnie nie dlatego, że ono jak taki walec zgniatał wszystko, co stało na drodze, tylko ono kombinowało, uderzało na słabszych, rozgrywało swoich przeciwników przeciwko siebie. Zresztą też upadło z powodu wewnętrznych e, sporów po, pomiędzy potomkami Czyngis-chana. No ale to jest coś w miarę oczywistego. Tylko że zastanówmy się, czy jeżeli właśnie te siły mongolskie w czterdziestym, czterdziestym drugim, znaczy czterdziestym pierwszym roku napotkałyby silny i zdecydowany opór na terenie Królestwa Polskiego, czy po prostu by nie zrezygnowały. To znaczy nie ograniczyły się, no nie wiem, złupieniem południowej Polski i po prostu skupieniem się na Czechach i, i na Węgrach, po prostu widząc, że no właśnie pójście w głąb terytorium Polski jest absolutnie nieopłacalne z punktu widzenia strategicznego. Pamiętajcie, że ostatecznie ten marsz Mongołów na zachód, on się załamał właśnie przez to, że co prawda Mongołowie wygrywali nie bardzo wiele ilość bitew, ale mimo wszystko tracili ludzi, zmęczyli się, tracili też morale, byli coraz dłużej, dalej od domu. No po prostu ta cała siła niezwykle naoliwionej z początku maszyny wojennej powoli się wyczerpywała i jakby naszym zadaniem, jeżeli byśmy rozważali te scenariusze alternatywne, jest położenie na takiej wadze naszej tych argumentów. Czy przypadkiem połączone siły ziem Królestwa Polskiego nie przeważyłyby gdzieś tam w głowach dowódców mongolskich, którzy by uznali, że po prostu w ogóle nie warto atakować. Ponieważ z jednej strony, no wiadomo, że gdyby wojsko mongolskie w owym czasie uczyniło z Polski swój główny cel natarcia, oni by prędzej czy później polską armię zniszczyli. No nie wiem, no chyba że zaszłyby zupełnie inne warunki, na przykład polscy dowódcy, polscy władcy zaczęliby adaptować taktykę Mongołów, ale zakładam, że jest to mało prawdopodobne. Tylko że równie mało prawdopodobne jest to, że nagle Mongołowie stwierdzają, że cel, jakim jest podbicie Polski, jest ważniejszy niż podbicie Węgier, czy ogólnie e, złupienie czy Królestwa Czeskiego. E, więc tutaj mamy do czynienia z pewnym, no, trudnym i zapewne niemożliwym do rozstrzygnięcia dylematem, czy by im się opłacało, czy nie. No ale na tym między innymi polega piękno historii alternatywnej. Oczywiście to jest zupełny przykład. Jeżeli ktoś z Was chciałby przygotować tego typu rozważania dotyczące, no, jakby innych, e, innych pomysłów. Na przykład, no nie wiem, wyobrażenia sobie e, Polski w stałym sojuszu z Węgrami, a nie z Litwą. No, to też jest taki dość popularny problem dla, dla wielu historyków. Oczywiście możecie coś takiego przygotować. Nie, nie obowiązkowa praca, ale dla tych, którzy chcą sobie dorobić ocenę i, i ich to interesuje. Dużo jest takich elementów w historii. W tym roku przerobiliśmy historię od starożytności do, do późnego średniowiecza, więc na pewno znajdziecie coś, co wam tak nie daje, nie daje spać, zastanawiacie się, co by było gdyby. No i stworzenie referatu, przygotowanie prezentacji na ten temat to jest dobry sposób, aby uzyskać lepszą ocenę. Dziękuję za uwagę.